Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Was kolejny odcinek, w którym pokażę Wam, jak zrobić zabawki fidget. Jeśli nie widzieliście dwóch poprzednich odcinków, to linki do nich będą w opisie. No to zaczynamy. Do pierwszego projektu potrzebne będą trzy balony i trochę glinki albo Play-Doh. Obcinam końcówkę balona i wkładam do niego małą ilość glinki. Podobnie robię z pozostałymi balonami. Teraz potrzebne będą trzy nakrętki od butelek. Mogą być takie same albo różne. Kładę sobie na biurko papier do pieczenia jako podkładkę, a następnie obcinam wystającą jeszcze część balona. Teraz używam kleju na gorąco. Dodaję go do środka nakrętki, tak po jej bokach. Wkładam do tego balon z glinką. Tutaj trzeba uważać, żeby się nie poparzyć. Staram się, żeby to było jakoś dokładnie zrobione, chociaż nie jest to proste. I jedna nakrętka jest gotowa. Robię tak samo z kolejnymi balonami i nakrętkami. Teraz klejem na gorąco posklejam nakrętki ze sobą w ten sposób. Poczekam, aż ten klej zastygnie i zabawka jest gotowa. Zgniatanie tych balonów jest bardzo przyjemne i relaksujące. Po obejrzeniu filmiku dajcie mi znać proszę, która zabawka będzie Wam się dzisiaj najbardziej podobała. Przechodzę do drugiego pomysłu na relaksującą zabawkę i będzie to squishy z papieru. Zwykłą kartkę papieru zgniatam na pół. Teraz rysuję na niej kształt awokado, tak aby jego dolna część była na zgięciu kartki. Wycinam to i tak to teraz wygląda. Używam markerów do pokolorowania awokado.
Prawie gotowe, jeszcze tylko słodka buzia. Kolejny krok to zaklejenie tego taśmą klejącą. Zaklejam cały papier i obcinam nadmiar taśmy z połowy z każdej strony. Robię tak, że mogę to teraz skleić w zamknięty kształt z małym otworem na górze. Nacinam taśmę klejącą prostopadle do rysunku i zaklejam ją z drugiej strony. Tak przygotowaną kieszonkę trzeba czymś wypełnić. Ja użyję kawałków gąbki memory. Można też użyć waty albo kawałków torebek foliowych. Na sam koniec sklejam wolny brzeg i squishy jest gotowe. Do zrobienia kolejnej zabawki potrzebne będą małe koraliki z dziurką. Przez koralik przewlekam nitkę i zawiązuję ją w ten sposób. Robię jeszcze ten supełek.
Podobnie przygotowuję pozostałe kulki. Teraz użyję pianki Ewa, narysuję na niej taki kształt, taką trochę jakby chmurkę, a potem go wytnę. Jeśli nie macie pianki, to możecie też użyć zwykłej kartki papieru. Obcinam nitkę w ten sposób, żeby koralik wystawał poza kształt pianki. Teraz klejem na gorąco przyklejam nitki do środka pianki. Kiedy to zastygnie, robię kreskę z kleju poprzez środek pianki i zaklejam to w ten sposób. Tak patrzę, że mogę ten kształt z pianki zrobić troszeczkę większy, tak żeby koraliki się w nim lepiej chowały. Więc jeżeli będziecie to robić, to zwróćcie na to uwagę. Na sam koniec sklejam brzegi pianki, poczekam aż to zastygnie i zabawka będzie gotowa. Ostatni projekt na dzisiaj to Simple Dimple. Na kolorowych kartkach papieru rysuję dwa takie same kółka. Wycinam je, a następnie zaklejam taśmą klejącą z dwóch stron. Teraz nacinam kółka wzdłuż ich promieni. W ten sposób mogę zrobić z nich małe stożki. Zakleję je tak taśmą klejącą.
Teraz potrzebna będzie jakaś tekturka. Odrysowuję na niej dwa stożki. Rysuję dookoła stożków taki kształt i go wycinam razem z tymi kółkami w środku. Teraz wystarczy przykleić do tego stożki. Używam małych kawałków taśmy klejącej. Przyklejam drugi stożek i skończone. Ciekawa jestem, co dzisiaj Wam się podobało najbardziej. Czekam na Wasze komentarze. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa!